Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Piotr Kuć. Dzisiaj jestem tutaj z gościem, a to oznacza serię Sukces Info, czyli tą serię, w której rozmawiam z moimi gośćmi o ich sukcesach i dzisiaj i moim i Waszym gościem jest Bożena Kosicka-Piech. Witam Cię, Bożenko, przedstaw się naszym widzom, kim jesteś, czym się zajmujesz.
Witam wszystkich widzów, witam Ciebie też, Piotrze, i witam wszystkich miłośników i wszystkie miłośniczki sztuki. Nazywam się Bożena Kosicka-Piech, jestem z zawodu konserwatorem dzieł sztuki, a także artystą plastykiem, który maluje obrazy.
Super, super. Jeszcze takiego gościa z takiej branży, z takiej dziedziny nie miałem, więc to będzie na pewno bardzo ciekawa rozmowa. No i tutaj pierwsze typowe pytanie dla tej serii. Czym dla Ciebie jest sukces?
Sukces to jest przede wszystkim całe życie. Ja bym to tak <laughs> powiedziała, chociaż to może zabrzmi tak trochę górnolotnie, ale w życiu to jest tak, raz mamy porażkę, raz mamy sukces, raz mamy porażkę, raz mamy sukces.
Mhm.
I jak to sobie wszystko nawleczemy na taki złoty łańcuszek, to się zrobi z tego piękna kolia, ale jeżeli się podchodzi do tego pozytywnie, to te sukcesy zawsze przychodzą.
Mhm.
I powiem, że takim moim chyba <laughs> największym sukcesem to było to, że udało mi się zrealizować moje marzenia takie dziecięce jeszcze, czyli yy, przekształcić pasję malowania, rysowania, jak to dzieci malują kredkami i ołówkami i tam lepią z plasteliny czy coś tam, przekształcić to w prawdziwy zawód, który jest połączony z pasją i można to potem sobie oglądać, co się zrobiło, można to przekazać ludziom, i którzy mogą się z tego cieszyć, mogą odbierać jakąś pozytywną energię dla siebie z tych wszystkich rzeczy.
Mhm.
Myślę, że to jest wielki sukces, osiągnąć coś takiego.
Wow. Super, super. No to po pierwsze definicja sukcesu, jakiej tutaj jeszcze nie miałem, więc cieszę się bardzo, że się tą, e, tym swoim spostrzeżeniem podzieliłaś z nami. No i dobrze, to uprzedziłaś moje <laughs> kolejne pytanie, czyli o jakim sukcesie chcesz nam opowiedzieć, czyli już tu wspomniałaś, więc teraz proszę rozwiń ten temat. E, jakie miałaś może największe wyzwania, żeby właśnie tutaj doprowadzić do tego, żeby ta pasja jednak przerodziła się w zawód i, i, no i żebyś tym się zajmowała tutaj przez całe swoje życie.
To jest tak. Kiedy byłam dzieckiem, to oczywiście jak wiele dzieci lubiłam sobie coś tam rysować i malować. No, w domu było zawsze dużo reprodukcji y, dobrych malarzy, ja się przyglądałam. Potem już jak y, chodziłam do szkoły, do liceum ogólnokształcącego, no to miałam dostęp do y, materiałów może bardziej takich już y, profesjonalnych, czy też chodząc po muzeach, zawsze się zastanawiałam, jak ci artyści to malowali, że im to tak wychodziło pięknie, a mi to tak nie wychodzi. Gdzie tu jest pies pogrzebany, że tak powiem. No i chcąc y, zgłębić temat, postanowiłam, że po prostu pójdę na kierunkowe studia, na których będę mogła to naprawdę profesjonalnie i tak dogłębnie poznać.
Mhm.
No i wówczas mm, moje kroki powędrowały w stronę Torunia, na Uniwersytet Mikołaja Kopernika, na Wydział Sztuk Pięknych, gdzie znajduje się Wydział Konserwacji Zabytków. No i oczywiście tam studiowałam.
Mhm.
I to pozwoliło mi poznać anatomię dzieła sztuki. I wtedy zrozumiałam wszystko, że to jest, to jest tyle czynników, które się składają na to, żeby powstał obraz. Zależy to zarówno od oczywiście talentu malarza, jak również od sytuacji, jaka wokół się dzieje, bo to tematy w różnych wiekach były różne podejmowane, ale także od samej technologii, która się zmieniała na przestrzeni wieków. Nie w takim tempie jak teraz, że tam dwa dni i już mamy nowe zupełnie coś.
Coś nowego.
Wczoraj, no, wczoraj najnowszy model telefonu, a dzisiaj to już w ogóle można go sobie do kosza wyrzucić, prawda?
Tak, tak.
Ale to się zmieniało i po prostu patrząc na to wszystko, studiując to wszystko po, na studiach, a potem już na własną rękę, yy, doszłam do takich swoich spostrzeżeń, takich swoich wniosków i na bazie tej wiedzy yy, po prostu pracuję w swoich tematach malarskich, a także ratuję od zniszczenia bardzo wiele dzieł sztuki, yy, obrazów, które są czasami pamiątkami, czasami są bardzo wartościowe, bardzo, znanych artystów i, i, i kosztują potem bardzo wiele na aukcjach, a czasami są tylko zwykłymi pamiątkami, wcale nie są takie kosztowne, czasami ich renowacja ich przekracza ich wartość, ale jeżeli ktoś i kocha to, jest to jego jakaś na przykład, bywa, że to jest jedyna pamiątka, która została komuś po, po jakichś dawnych czasach, to ten ktoś się cieszy, a ja mam satysfakcję też, bo czasami, uwierzcie, dzieła są w tak opłakanym stanie, że trudno by było się domyśleć, że w ogóle można coś z nich zrobić, a się okazuje, że można.
Mhm. Mhm.
Naprawdę. Tylko trzeba wiedzieć jak i trzeba mieć świętą <laughs> cierpliwość, do tego nie ukrywam.
Wow, no to, to super, to bardzo ciekawe. Może tutaj zdradzisz naszym widzom to, co mi powiedziałaś przed, przed nagraniem właśnie, że na temat tej energii, bo to myślę, że może bardzo wiele ludzi zainteresować i może też <laughs> dzięki temu sp-, trochę spo-, spopularyzować tą sztukę.
Y, tak, to jest taka ciekawa sprawa. Zastanawiałam się kiedyś, dlaczego niektóre dzieła sztuki tak bardzo nas przyciągają i są takie sławne, a niektóre dzieła, które wydają się też piękne i tak dalej, mniej.
Mhm.
I jest taki jeden wniosek. Każde dzieło zawiera w sobie energię artysty. Jeżeli nawet weźmiemy reprodukcję dzieła, to ona owszem jest piękna, ma, widać co na niej jest, jest ten wyraz artystyczny, ale to nigdy nie jest to samo, bo w obrazie jest zawarta cała energia, taka fizyczna też, ale też y, energia umysłu artysty, który to przekazuje, w tych cząsteczkach farby, w tych pociągnięciach pędzlem, w tym wszystkim ona jest i to właśnie potem już jako ten obiekt fizyczny skończony, wszystko naraz oddziaływuje. Tam jest zawarta y, osobowość artysty, także przekazywana w sposób taki materialny. Jak y, ktoś potem ogląda taki obraz, ale na żywo, bo to umówmy się, reprodukcja tego nie jest w stanie przekazać, to ta energia z obrazu emanuje i my możemy ją odczuć.
Mhm.
Jeżeli ktoś, artysta na przykład ma charakter taki pozytywny, no ja do takich należę, <laughs> który przekazuje emocje i tam jest, ja bym bardzo chciała przez te swoje obrazy właśnie przekazać takie pozytywne emocje, bo tyle, ile zła jest wokół, to już ono jest. Ja się do tego nie dokładam. Ja tą swoją cegiełkę w ten sposób chcę przekazać, żeby właśnie ludzie odebrali ten obraz, żeby on ich uspokoił, podziałał, zmusił czasami do myślenia, bo nie wszystkie obrazy moje to są jakieś tam pejzaże czy coś, są kompozycje alegoryczne, są różne takie właśnie przekazy, które tam są ukryte, które dają inną filozofię myślenia, ale generalnie oddziaływują. I nawet mówię, do osób, które mają, dotknij go. Przeciągnij ręką i jemu się nic nie stanie. Ja tak maluję, że tam nie ma siły, żeby to się zniszczyło. Te obrazy przetrwają, bo technika jest bardzo dobra malowania, energię tego obrazu. To wtedy przechodzi wręcz wprost, namacalnie, <laughs> można tak powiedzieć. I to jest takie, wydaje mi się, ciekawe dosyć, no bo generalnie ludzie tego tak, do tego tak nie podchodzą.
Niewiarygodne.
A to jest fakt, że tak jest.
To to jest bardzo ciekawe, od razu powiem, bo gdybyś mi o tym nie powiedziała dosłownie kilka minut temu, to nawet sobie nie wyobrażałem, że tak może być, ponieważ ja nie jestem ani znawcą, ani fanem, przynajmniej do tej pory nie byłem. Właśnie być może <laughs> ta nasza znajomość zmieni to, że ja się zacznę interesować malarstwem i, i właśnie więc w ogóle nawet nie podejrzewałem, że taka energia może przejść z, z obrazu na człowieka, który na niego patrzy, czy tym bardziej, że może go dotknąć, bo właśnie ja myślę, że tutaj taki, taki przeciętny Kowalski to myśli o tym, nie dotykaj, bo zniszczysz, tak? A ty mówisz nagle coś innego, że są takie techniki, że te obrazy mogą przetrwać no, mnóstwo, mnóstwo lat i nic się z nimi nie, nie stanie od samego dotyku ich, bo, bo tu nie mówimy o jakichś zniszczeniach mechanicznych, tylko po, po prostu zwykłego dotknięcia ręką. Także no, ja jestem w ciężkim szoku. Myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że w opisie do tego filmiku będzie oczywiście link do Bożenki Facebooka, tak, bo tam <laughs> Bożenka jest bardzo aktywna i wrzuca i filmiki, i zdjęcia, i wszystko, więc koniecznie sprawdźcie sobie ten jej profil, tak jak mówię, link jest w opisie i też od razu zaznaczę dla, że widzowie tutaj moi, mojego kanału, bądźcie czujni, bo mamy tutaj z Bożenką już pewien plan, nie zdradzimy jeszcze, co to będzie, tak, ale mamy już pewien pomysł, więc koniecznie subskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, żeby nie przegapić tego, co tutaj będzie w przyszłości jeszcze z nami <laughs> dwojgiem będzie się tutaj działo.
Tak.
Także dobrze. No bardzo, bardzo interesujące, nie, nie ukrywam, że to, co mówisz, <laughs> mnie to bardzo interesuje. A powiedz mi, a co cię motywuje do, do działania? Czy dalej to jest tylko ta, ta, ta twoja pasja i cały czas to, czy masz jeszcze jakieś inne motywacje, które, które czy może z biegiem czasu to się zmieniło, że kiedyś to była tylko pasja, a teraz może coś innego?
Wiesz, to jest tak. To jest coś w rodzaju powołania. Nie wiem, czy ktoś rozumie to słowo, bo są różne powołania.
Mhm.
Artystą się nie jest od czasu do czasu. Artystą się jest cały czas, a w międzyczasie się gotuje, pierze, chodzi po zakupy i tak, ale cały czas się jest tym artystą i to jest po prostu zupełnie niezależne od, ode mnie.
Mhm. Mhm.
Do mnie docierają różne impulsy, różne emocje, to mnie motywuje do działania cały czas. Nie ma, nie ma czegoś takiego, żeby mnie to od tego oderwało. I, i wręcz czasami się nie spodziewam, jakie mogą być niesamowite sytuacje, które powodują, że ja na przykład robię nowy cykl obrazów, co mnie zainspiruje, co mnie emocjonalnie tak y, podekscytuje.
Mhm.
Y, trudno powiedzieć, to jest, to jest we mnie po prostu.
Mhm.
I y, co ja bym chciała? Tak jak zauważyłeś, <laughs> że ciebie zainspirowało to do zainteresowania się malarstwem,
Mhm.
to właśnie jest jeden z powodów, który ja teraz mam, yy, który teraz powoduje, że ja zaczęłam opracowywać szerzej taki, taki kurs malarstwa. Może to na razie się wykluwa, jest to opracowywane, bo chciałabym to zrobić bardzo profesjonalnie, żeby mogli z tego skorzystać ludzie, którzy na przykład nigdy nie mieli kontaktu ze sztuką, ale także ci, którzy z nią mają, ale chcieliby się wzbogacić w jakiś sposób jeszcze, jakiś, jeszcze jakieś, do, doznać jakichś, y, y, jakichś nowych emocji, czy też nauczyć się czegoś, bo naprawdę nie będę tutaj ściemniać, <laughs> ale, ale wiedzę to mam bardzo dużą w tym zakresie, bo naprawdę opieram się i na anatomii dzieła, bo nieraz to przez prześwietlam obrazy rentgenem i tak dalej, więc wiem, jak to wszystko powstawało, jak również na wszelkich starych traktatach malarskich, które przestudiowałam, począwszy od, od jeszcze sprzed naszej ery, <laughs> a od starożytności poprzez dzisiejsze czasy, więc na tej bazie staram się to wszystko opracować.
Mhm.
No, trochę mi to zajmuje czasu, ale, <laughs> ale po prostu y, będzie fajnie. Natomiast cieszy mnie, że ktoś, kto się ze mną zetknie, bo to tak na ogół jest.
Mhm.
Bardzo ciekawa sprawa. Z czego się bardzo cieszę, bo zauważyłam, że jak ja maluję i ktoś zobaczy jakiś mój obraz, czy nawet gdzieś kiedyś kupi, czy zobaczy w galerii, to zaczyna się jego przygoda z malarstwem. Sam to przed chwilą powiedziałeś. To jest coś i najbardziej właśnie mnie to cieszy. Uważam, że malarstwo i w ogóle sztuka, bo, bo nie tylko malarstwo, bo sztuka to jest też rzeźba, to jest muzyka, to jest poezja, to jest taniec. Taniec to jest taki rodzaj sztuki, który mnie fascynuje, powiem szczerze, bo właśnie na tej kanwie to już nie chcę od tego, tego teraz tutaj rozkręcać, ale interesuje mnie taniec po prostu. <laughs> Może kiedyś o tym opowiem.
Super.
Natomiast o, to mnie pasjonuje, bo na, na kanwie tańca róż, różnych epok, począwszy właściwie od takich pierwotnych po dzisiaj, mam zaprojektowany cały cykl obrazów. I może to niedługo zaprezentuję.
Mm.
Ale właśnie wracając do, do początku tej wypowiedzi, to, to muszę powiedzieć, że właśnie to, że ludzie się zaczynają jakoś interesować, że zaczynają nawet do książek zaglądać, że chodzą do muzeów, żeby obejrzeć po tą sztukę, że zaczynają kolekcjonować. Czasami to się zaczyna wręcz od tego, że ktoś w jakiś sposób na, na, dostaje ode mnie w prezencie jakiś obraz. Czy to na imieniny, czy, tam, czy to na przykład no, z różnych okazji, bo to są, bo to może się różnie zdarzyć.
Mhm. Mhm.
I to się zaczyna wtedy to zainteresowanie. Nawet to zaczyna być pole- początkiem jakiejś wielkiej kolekcji, nie tylko moich obrazów, chociaż moich też, bo, bo naprawdę, wierzcie mi, są takie domy, tych, gdzie tych obrazów jest naprawdę multum.
Mhm.
I to są wszystko obrazy, które, które zostały ode mnie zakupione, czy tam przez galerię, czy, czy jakoś na zasadzie jakiegoś zlecenia, czy coś. I ludzie się cieszą i pięknie to naprawdę wygląda. Także to mnie cieszy właśnie, to, że jestem w stanie, mało tego, ja bardzo dużo ludzi, zwłaszcza z rodziny swojej, kto mnie nie tknie, to zaczyna malować.
O wow.
Dzieci mam w kierunku artystycznym wykształcone, jacyś tam kuzynowie, zresztą w rodzinie było dosyć dużo osób, które się zajmowały właśnie sztuką, architekturą, muzyką i tak dalej, więc jest też cały rozdział. No i tak sobie jestem w tym, owinięta tą całą aurą i, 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 i dobrze mi z tym, bo to jest takie moje życie. No nie ma tak, tak jak ludzie mówią, oj, zamknę drzwi, skończyłem pracę, teraz odpoczywam. No nie ma czegoś takiego. No.
Mhm.
Wszyscy na przykład y, gdzieś tam w środku tygodnia pracują, a ja na przykład najlepiej mogę pracować w niedzielę. Idę sobie w plener, biorę sobie obraz i maluję. I teraz pytanie, czy to jest praca, czy to jest relaks?
Mhm.
Bo dla mnie to to jest jedno i drugie.
No tak.
I, i, nie, i, i nie ukrywam, że czasami to jest bardzo ciężka praca, więc naprawdę, bo to jak nam, mam duży obraz na przykład robię, to wtedy ja go muszę cały czas kontrolować, bliżej, dalej, bliżej, dalej. Maluję, odchodzę. I ile ja kilometrów <laughs> zrobię przy takich obrazach, to moje. No ale taka jest prawda, trzeba mieć kondycję, trzeba mieć i, i, i chcieć to robić przede wszystkim, bo to jak ktoś nie ma potrzeby takiej wewnętrznej, tego powołania, to nie zaistnieje w tym.
Mhm.
No tak, tak. No czuć od ciebie tą pasję po prostu. Wow, aż no, jestem, jestem, <laughs> jestem zafascynowany tym, co tu słyszę i, i, i takimi ciekawostkami, który, którymi nas tutaj raczysz, to po prostu myślę, że, że, że ten wywiad może też przyczynić się do tego, co mówisz, że właśnie ludzie zaczynają po kontakcie z tobą interesować się sztuką, malarstwem i tak dalej. Ja tylko powiem, że lepiej dla świata będzie, że <laughs> jeżeli ja się nie wezmę za malowanie, <laughs> bo to by była <laughs> tragedia. Także, yy, także dobrze. Czy masz może jakieś mniejsze sukcesy, o których byś chciała nam powiedzieć? Jakieś coś niezwiązane z malarstwem, może o, coś o tym tańcu, <laughs> albo, albo jakieś inne?
O tańcu to nie dzisiaj, ale jeszcze o tym malarstwie tylko skończę, jeśli mogę.
Okej. Dobra.
Mianowicie mm, ja nigdy nie, nie należałam do takich osób, które tak pragną być na świeczniku, yy, yy, znaczy na siłę próbują się gdzieś tam wylansować czy coś. Po prostu robię swoje i już, i, ale to jest dostrzeżone.
Mhm.
I właśnie zostało potężnie dostrzeżone, bo w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostałam, jakby to powiedzieć, u, udekoro-, nie, u, odznaczona, wręczono mi najwyższe odznaczenie z dziedziny sztuki w Polsce, czyli tak zwany medal Gloria Artis, który otrzymują już naprawdę osoby, które się przyczyniły do, do rozwoju kultury. To się otrzymuje oczywiście przez, nadany jest przez Ministerstwo Kultury i Sztuki, przez kapitułę, która to zatwierdza i tak dalej. Więc to jest taki mój, takie moje zwieńczenie <laughs> tego wszystkiego. Naprawdę się o to nie starałam, ale zostałam nominowana i otrzymałam to i bardzo się z tego cieszę.
Mhm. Wow.
Natomiast takie mniejsze sukcesy, no to takie, takie może, może mniejsze. Ja, ja, nie, ja tego nie, nie potrafię tak skategoryzować, jak powiedziałam.
Okej.
Dla mnie sukcesy są po kolei, takie nawlekam na ten, na ten złoty sznureczek, te, te, te perełki.
Mhm.
Ale yy, bardzo dużym sukcesem jest taka moja praca ostatnia, którą, yy, która się wiąże z pokonaniem właśnie takich własnych <laughs> może jakichś oporów do tego, żeby się o sobie opowiadać i tak dalej. Więc y, uczę się tego pilnie od roku. Y, uczę się swojej promocji na Facebooku przy pomocy y, odpowiednich osób, które potrafią to zrobić bardzo fachowo. I y, to, że potrafię coś <laughs> teraz powiedzieć i się otworzyć, i, i to jest, to jest jeden z takich moich ostatnich wielkich sukcesów.
Wow.
A z takich mniejszych <laughs> sukcesów to już powiem, że Odpalenie komputera i wejście na Zoom, to ja już nie powiem, <laughs> jaki to jest dla mnie sukces, bo ja byłam niekomputerowa. Ale się nauczyłam, wszystkim polecam, to jest świetna zabawa i, i naprawdę warto.
Tak. Tak, tak, ty jesteś też, też świetnym przykładem tego, że nie poddajesz się, kiedy są trudności, tylko idziesz dalej i aż, aż, aż będzie cel, tak, osiągnięty, więc, więc tutaj mogę potwierdzić, że właśnie mieliśmy małe wyzwania techniczne, <laughs> żeby się połączyć <laughs> dalej z tym wywiadem, ale właśnie Bożenka się nie poddała i oto dzięki temu mamy tą świetną rozmowę. Więc dobrze, ode mnie to by było na tyle, na tym, na ten raz, tak, <laughs> zakończmy, na, <laughs> że powiedzmy, że na ten raz to by było na tyle. Czy ty chcesz jeszcze coś od siebie dodać?
Ja przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję, że zaprosiłeś mnie do tego programu.
Dziękuję również.
Pozdrawiam cię serdecznie, pozdrawiam wszystkich miłośników sztuki i miłośniczki sztuki i wszystkich w ogóle, którzy to oglądają. I pozdrawiam i dziękuję wszystkim, którzy mm, pomogli mi naprawdę y, no, zrobić to, co robię, czyli opowiadać o sobie, pokazywać to wszystko i mieć szansę, żeby, żeby ludzie się dowiedzieli i mieli takie lepsze życie przez to.
Super, super. Więc ja tutaj na koniec jeszcze raz przypomnę, że link do Facebooka Bożenki będzie w opisie do tego filmiku, więc koniecznie klikajcie, obserwujcie, co tam, co tam się dzieje u niej, a dzieje się naprawdę dużo fajnych rzeczy. Też proszę o udostępnienie tego filmiku wyjątkowo intensywnie, ponieważ właśnie tak jak, drogi widzu, słyszałeś czy słyszałaś, co tutaj, jakie ciekawostki Bożenka nam zdradziła, więc, więc żeby jak najwięcej osób, tym bardziej w dobie dzisiaj social mediów, TikToka i tak dalej, gdzie wszyscy patrzymy na <laughs> ekrany naszych tele-, telefonów czy komputerów, właśnie sztuka w taki sposób przedstawiona jak tutaj przez Bożenkę, żeby właśnie może się dzięki temu rozszerzyła, żeby jej misja też się tutaj dzięki temu e, udało zrealizować, zainteresować sztuką jak najwięcej osób, więc proszę o udostępnienia, kciuki też, żeby YouTube chciał to promować. No i oczywiście do subskrybowania zachęcam również, żeby nie przegapić tego, co my z Bożenką tutaj jeszcze w przyszłości zrobimy. Także to by było na tyle ode mnie w tym, w tym wywiadzie. Dziękuję Ci jeszcze raz za ten naprawdę mega interesujący wywiad. Dziękuję się, że zgodziłaś być moim gościem. Tak, kciuki. Pozdrawiamy naszych widzów i do zobaczenia w kolejnym wywiadzie. Pozdrawiam. Cześć.